Zaprosiliśmy Was tutaj, bo to jest taka sala, gdzie odbywają się najważniejsze dla naszego miasta wydarzenia i też zapadają bardzo ważne decyzje dla naszego miasta i trudno sobie wyobrazić, że tak ważny dla władz miasta, można powiedzieć, konkurs, żeby jego finał nie odbył się tutaj. Mamy historię, która jest może nawet łatwiej się jej uczyć, bo jest ciekawa, jest bardzo skomplikowana, różnorodna. Może właśnie dlatego ponad 170 dzieciaków zdecydowało się wziąć udział w tych początkowych fazach. Mogę powiedzieć, że jestem dumny z Was, laureatów. Bardzo się cieszę, że przyjęliście zaproszenie. Dziękuję oczywiście opiekunom i towarzystwu, bo bez tej zbiorowej pracy no nie miałby Was kto tego nauczyć, co dzisiaj posiadacie.
Konkurs pozwala wam się troszeczkę nauczyć, pozwala mnie się troszeczkę nauczyć, no i krzewić tą wiedzę też w społeczeństwie. Ja mam nadzieję, że wy też w przyszłości będziecie się interesować już jako dorośli ludzie, nie będziecie obojętnie przechodzili obok spraw naszego miasta. Nasi historycy pracują, troszkę tych pozycji jest, można się zaopatrzyć, taką biblioteczkę sobie w domu zrobić, żeby troszeczkę swoją wiedzę poszerzyć.